Kropelki nadziei, kropelki nadziei, kropelki nadziei, kropelki nadziei.
Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Witajcie, drodzy walorkowie. Nadzieja. Słowo, które wszyscy znamy, ale czy tak naprawdę rozumiemy jego wagę? W liście do Koryntian święty Paweł wymienia ją obok miłości i wiary jako jedną z trzech najważniejszych cnót. Oczywiście miłość jest największa, ale również nadzieja zajmuje szczególne miejsce w naszym życiu duchowym. Jest siłą, która pozwala nam patrzeć w przyszłość z ufnością, nawet w obliczu przeciwności. Niestety i nadzieja nie uniknęła ataków. Tak jak miłość bywa wypaczana, a wiara wyśmiewana, czy nawet zwalczana, prześladowana, tak i nadzieja bywa dziś pomijana, niedoceniana, a nawet nazywana matką głupich. Ale przecież my wiemy, że prawdziwa nadzieja nie zawodzi. To ona pomaga nam iść naprzód, wierząc, że Bóg zawsze prowadzi nas ku dobru. To właśnie dlatego powstały nasze kropelki nadziei, by kropelka po kropelce napełniać nas tą niezwykle ważną wartością. Nadzieja to nie tylko uczucie, to żywa cnota, która podtrzymuje nas w trudnych chwilach i daje siłę, by wierzyć, że najlepsze dopiero przed nami. Czy macie może czasem wrażenie, że świat wokół nas jest pełen chaosu i sami nie wiemy już, od czego zacząć, by coś zmienić? Wielu świętych pokazuje, że nie trzeba być super bohaterem, by nieść nadzieję. Wystarczy odrobina odwagi, dużo miłości i zaufanie, że Bóg wie, co robi. Dziś przyjrzymy się życiu błogosławionej Bolesławy Lament, kobiety, która była prawdziwą apostołką nadziei. Jej życie pełne było trudności, ale nigdy nie pozwoliła, by zgasła w niej wiara w Boże prowadzenie. Jak możemy czerpać z jej przykładu? Jak my, jako ludzie nadziei, możemy żyć tą cnotą w naszej codzienności? Gotowi na tę podróż? No to ruszajmy.
Błogosławiona Bolesława Lament. Kobieta, która pokazała, jak miłość przekracza granice. Błogosławiona Bolesława Lament to nazwisko, a nie pseudonim wynikający z jej sposobu życia. Może i brzmieć to nieco myląco w tym brzmieniu, ale z pewnością jej życie dalekie było od lamentowania. To, co pozostawiła po sobie, to niesamowite świadectwo wiary, odwagi i miłości do drugiego człowieka. Bolesława urodziła się w 1862 roku w Łowiczu, w rodzinie, w której od najmłodszych lat uczono ją głębokiej wiary i miłości do ludzi. Jej duchowe powołanie prowadziło ją do życia zakonnego, a w 1905 roku założyła Zgromadzenie Sióstr Misjonarek Świętej Rodziny. Było to jej odpowiedzią na wezwanie do pracy na rzecz jedności chrześcijan i troski o edukację dzieci i młodzieży. Jako zakonnica Bolesława przełamywała stereotypy swoich czasów, zakładając szkoły i placówki wychowawcze, w których dziewczęta mogły rozwijać swoją wiarę i zdolności. Jej przesłanie o znaczeniu miłości do Boga i bliźniego pozostaje aktualne do dziś. Bolesława mimo licznych trudności nigdy się nie poddała. Mogła powiedzieć: już dość, miarka się przebrała, zrobiłam wszystko, więcej się nie da. Ale ona wiedziała, że miłość do Boga i ludzi nie zna granic. W swoim życiu kierowała się prostą zasadą. Im więcej dajesz, tym więcej otrzymujesz. Widocznie chciała bardzo dużo otrzymywać. To takie przekonanie zupełnie odwrotne do tego, że im więcej się pomaga innym, tym więcej samemu się traci. Czy my potrafimy dziś spojrzeć na swoje życie w podobny sposób? Coś w tym jest. Czasem przychodzą mi takie niemądre myśli, że robiąc dla was te kropelki tak wiele tracę czasu. Ale to nie tak. Ja ten czas poświęcam, a nie tracę. A przez to i sam tak wiele się dowiaduję. I podobnie jak Bolesława mogę powiedzieć, im więcej daję, tym więcej otrzymuję. Ktoś powiedział, że z miłością to występuje taka niematematyczna prawidłowość, że im więcej się ją dzieli, tym więcej jej się ma.
Jedność i apostolstwo. Błogosławiona Bolesława Lament, apostołka chrześcijańskiej nadziei. Błogosławiona Bolesława Lament wyróżniała się niezwykłym zapałem w działaniu, które można nazwać apostolstwem nadziei. Jej życie było pełne wyzwań, ale nigdy się nie poddawała, wierząc, że w każdym doświadczeniu kryje się szansa na dobro. Jej misja jedności chrześcijan nie była tylko teoretycznym pragnieniem. Bolesława podejmowała konkretne kroki, by zbliżyć do siebie ludzi różnych wyznań. Działała na terenach dotkniętych rozłamami religijnymi, takich jak tereny obecnej Białorusi, gdzie troszczyła się o edukację dzieci i młodzieży, niezależnie od ich pochodzenia czy wyznania. Mimo licznych przeciwności losu, wrogów Kościoła, trudnych warunków życia i dwukrotnej utraty materialnego zaplecza zakonu, Bolesława pozostawała nieugięta. Głosiła, że nadzieja nigdy nie umiera i pokazywała to własnym przykładem. Nawet w najtrudniejszych chwilach zachęcała swoje siostry zakonne oraz wszystkich wokół do wytrwałości w służbie Bogu i bliźnim. Wyobraź sobie, co to znaczy stracić wszystko. Dom, miejsce pracy, środki do życia. I mimo to wciąż wierzyć, że Bóg wyprowadzi z tego dobro. Takie właśnie było życie błogosławionej Bolesławy Lament. Wrogowie próbowali ją przepędzać, ale jej wiara i determinacja zawsze pozwalały na odbudowę. Jej życie przypomina nam, że chrześcijańska nadzieja nie jest naiwnością ani prostym optymizmem. To głęboka ufność, że Bóg działa nawet tam, gdzie wydaje się, że wszystko zostało stracone. Wyobrażacie sobie, jak to jest gwałtownie stracić wszystko? A jeśli nie wszystko, to w każdym razie większość albo bardzo wiele? Prawie jak Hiob. Może niektórzy mieszkańcy terenów powodziowych mają łatwiej z tym wyobrażeniem sobie tego. Chociaż dom to wiele, ale to jeszcze nie oznacza, że stracili wszystko. Ja w każdym razie mogę to sobie wyobrazić. Może warto dziś zapytać siebie, czy moja nadzieja w trudnych chwilach jest równie mocna? Wszystko jest po coś. Nawet cierpienie może być lekcją, która umacnia i prowadzi do większego dobra, choć nie zawsze dostrzegamy to od razu.
Miłość w działaniu. Troska o młodzież i ubogich. Błogosławiona Bolesława Lament była nie tylko osobą głęboko wierzącą, ale także kimś, kto swoją wiarę realizował w konkretnych działaniach. Jej serce zawsze było zwrócone ku tym, którzy potrzebowali wsparcia, szczególnie dzieciom, młodzieży i ubogim. W czasach, gdy dostęp do edukacji był luksusem, a wiele dzieci z ubogich rodzin nie miało możliwości nauki, Bolesława angażowała się w zakładanie szkół i placówek wychowawczych. Wiedziała, że wychowanie to nie tylko nauka czytania i pisania, ale przede wszystkim kształtowanie serc i sumień młodych ludzi. Jej szkoły stawały się miejscem, gdzie młodzież nie tylko zdobywała wiedzę, ale także odnajdywała swoją godność i wartość jako dzieci Boże. Bolesława wierzyła, że miłość do Boga zawsze musi prowadzić do miłości bliźniego. Dlatego jej misja nie ograniczała się do duchowej troski. Była obecna tam, gdzie ludzie potrzebowali wsparcia w najprostszych, codziennych sprawach. Uczyła, że każdy, kto spotyka się z Bożą miłością, powinien nieść ją dalej, do tych, którzy najbardziej tego potrzebują. Jej życie przypomina nam, że miłość to nie tylko piękne słowa, ale konkretne działania. Czy my, patrząc na swoje codzienne życie, potrafimy dostrzec tych, którzy potrzebują naszego wsparcia? Może to sąsiedzi, może bliscy, a może ktoś, kogo mijamy codziennie w drodze do pracy. Wytrwałość mimo przeciwności. Błogosławiona Bolesława Lament jako wzór niezłomności. Życie błogosławionej Bolesławy Lament to opowieść o wytrwałości w obliczu trudności, które mogłyby złamać niejednego człowieka. W ciągu swojego życia doświadczyła wielu przeciwności, od niezrozumienia i sprzeciwu, przez biedę i utratę materialnego zaplecza zakonu, aż po ciągłe prześladowania ze strony wrogów Kościoła. Wyobraź sobie taką sytuację. Masz misję, którą uważasz za niezwykle ważną, ale wszystko wokół zdaje się być przeciwko tobie.
Dla Bolesławy to nie była abstrakcja. To była codzienność. Dwukrotnie jej zgromadzenie zostało pozbawione wszelkich środków do życia, a jednak nigdy się nie załamała. Powtarzała swoim siostrom, że nawet w takich chwilach trzeba ufać opatrzności Bożej. Wytrwałość Bolesławy nie była tylko heroiczną cechą, była zakorzeniona w jej głębokiej wierze. W każdej sytuacji widziała Boże działanie i wierzyła, że każda trudność jest okazją, by bardziej zaufać i jeszcze gorliwiej służyć innym. Dla nas jej życie jest przypomnieniem, że wytrwałość to nie tylko cierpliwe znoszenie trudności, ale także aktywne działanie mimo przeciwności. Może warto dziś zapytać, co w moim życiu wymaga wytrwałości? Czy mam odwagę zaufać, że nawet w trudnych momentach Bóg mnie prowadzi? Chrześcijańska nadzieja. Czego możemy się nauczyć od błogosławionej Bolesławy Lament? Błogosławiona Bolesława uczy nas, że chrześcijańska nadzieja nie jest pustym optymizmem, lecz głęboką ufnością w Boże prowadzenie. W każdej sytuacji, nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone, zachęcała siebie i innych do patrzenia w przyszłość z wiarą, że Bóg zawsze działa na rzecz dobra tych, którzy Mu ufają. Dla nas jej życie to wezwanie, by zastanowić się, gdzie w naszym życiu brakuje nadziei. Czy są obszary, w których poddajemy się zbyt łatwo, bo wydają się beznadziejne? Może to relacje, które wymagają naprawy? A może jakieś cele, które odłożyliśmy na bok, bo uznaliśmy, że są poza naszym zasięgiem? Chrześcijańska nadzieja wymaga od nas działania. Bolesława przypomina, że nawet w trudnych chwilach trzeba podejmować wysiłek, by służyć innym, kochać i przebaczać. To nie jest łatwe, ale właśnie w tym tkwi piękno naszej wiary, że Bóg daje nam siłę, by przejść przez to, co wydaje się niemożliwe. Dziś możemy zadać sobie pytanie, jak możemy żyć nadzieją w codziennych sytuacjach? Może to być mały gest wobec bliskich, modlitwa za kogoś, kto jej potrzebuje, albo próba rozpoczęcia czegoś od nowa. Każdy krok w kierunku dobra jest świadectwem nadziei, która nigdy nie umiera.
I tak oto dotarliśmy do końca dzisiejszych kropelek nadziei. No, prawie. Błogosławiona Bolesława Lament zostawiła nam niezwykłe przesłanie. Miłość nie zna granic, a nadzieja nigdy nie gaśnie, nawet w najtrudniejszych czasach. Jej życie to dowód na to, że każdy z nas, tak, ty też, drogi Walorku, może być narzędziem Bożej miłości. Wystarczy zacząć od małych kroków, uśmiechu, dobrego słowa, modlitwy za kogoś, kto nas potrzebuje. A na koniec mam dla was małe zadanie domowe. Tak, tak, wiem, nie lubicie zadań, ale to proste. Pomyślcie dziś, co możecie zrobić, by stać się kroplą nadziei dla kogoś innego. Może to będzie telefon do przyjaciela, pomoc koledze w pracy, czy po prostu chwila modlitwy za kogoś, kogo spotkaliście dziś na swojej drodze, albo kto wam niepostrzeżenie pojawił się w myśli. Pamiętajcie, nawet najmniejszy gest miłości może zmienić czyjś świat. I jeszcze jedno pytanie do was. Czy my mamy w sobie taką nadzieję? Czy potrafimy zaufać, że w każdej sytuacji Bóg działa, prowadząc nas ku dobru? Może warto dziś spojrzeć na swoje życie z odrobiną większej ufności. Podjąć te małe kroki, które mogą uczynić świat wokół nas lepszym. Chciałbym podzielić się z wami jeszcze pewnymi pięknymi słowami, które przypominają, że miłość i nadzieja są wartościami, których warto się trzymać nawet w obliczu trudności. Jest taki piękny tekst, który jest przypisywany Matce Teresie z Kalkuty. Mimo wszystko. Ludzie bywają nierozsądni, nielogiczni i samolubni. Kochaj ich mimo wszystko. Jeśli czynisz dobro, oskarżą cię o ukryte, egoistyczne cele. Czyń dobro mimo wszystko. Jeśli odniesiesz sukces, zyskasz fałszywych przyjaciół i prawdziwych wrogów. Odnoś sukcesy mimo wszystko. Twoja dobroć zostanie zapomniana już jutro. Bądź dobry mimo wszystko. Szlachetność i szczerość czynią cię wrażliwym. Bądź szlachetny i szczery mimo wszystko.
To, co budujesz latami, może runąć w jednej chwili. Buduj mimo wszystko. Ludzie naprawdę potrzebują pomocy, ale mogą cię zaatakować, gdy im pomagasz. Pomagaj mimo wszystko. Daj światu to, co masz najlepszego, a dostaniesz cios w zęby. Dawaj mimo wszystko. To słowa, które doskonale uzupełniają życie i przesłanie błogosławionej Bolesławy Lament. Kobiety, która pokazywała, że nadzieja nigdy nie umiera, a miłość zawsze działa. Może to będzie dla nas wszystkich zachętą, by trwać w dobru, niezależnie od tego, co się dzieje wokół nas. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, dajcie znać w komentarzach, to dla mnie ogromna motywacja do dalszej pracy. A już jutro widzimy się ponownie, by odkrywać kolejne skarby naszej wiary. Powiemy o błogosławionym Bronisławie Markiewiczu, którego życie i działalność są równie fascynujące. Szczególnie ciekawe są jego proroctwa dotyczące losów Polski. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na ten temat, koniecznie bądźcie z nami jutro. Życzę Wam pięknego dnia, pełnego pokoju i radości, a nade wszystko nadziei. Do zobaczenia i szczęść Boże! Zaproszenie do radości. Z pierwszego listu do Tesaloniczan. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie.
Słowa kardynała Eduardo Pironio. Kontemplatywne zagłębienie się w naukę i misję Ducha Świętego musi nas napełniać radością. Społeczeństwo oraz wysiłek związany z rozważaniem nie mogą odebrać nam głębokiej radości kontemplacji, a raczej powinny ją wspomagać. W mowie wygłoszonej podczas ostatniej wieczerzy Jezus ściśle połączył zesłanie Ducha, objawienie Ojca i pełnię radości. Prawdziwa radość zawsze zakłada głębokie doświadczenie miłości Ojca, a to doświadczenie dane jest nam przez Ducha przybrania za synów, który mieszka w nas i przyczynia się za nami w błaganiach nie dających się wyrazić słowami. Ta głęboka radość napełnia serca chrześcijan i świat ma prawo widzieć ją w prawdziwych uczniach Jezusa. Zawsze się radujcie.